13 czerwca. Pokój zostawiam wam, czytamy w Ewangelii Jana, 14 rozdział, 27 wiersz. Dwóch artystów malarzy za temat do swoich obrazów wybrało koncepcję pokoju. Pierwszy naszkicował samotne jezioro wśród dalekich gór. Drugi namalował na płótnie wzburzony wodospad z wysmukłą brzózką pochylającą się nad spienionymi falami. Na jednej z jej gałązek pokrytej kroplami burzliwych wód umieścił ptaka w gnieździe. Pierwszy obraz przedstawiał tylko zastój, drugi pokój. Życie Pana Jezusa zewnętrznie było życiem jak najbardziej niespokojnym. Burze i niepokoje uderzały o nie nieustannie, dopóki w końcu umęczone ciało nie zostało złożone do grobu. Lecz jego wewnętrzne życie było niezmąconym szklanym morzem. Wewnętrzny pokój nigdy nie został naruszony. W każdej chwili można było przyjść do Niego i w Nim znaleźć pokój. Nawet wtedy, gdy ludzie podobni psom krwiożerczym ścigali Go już na ulicach Jeruzalemu, Pan Jezus zwrócił się do uczniów i jako swój testament zaofiarował im pokój. Pokój nie objawia się jako pobożne uczucie, którym rozkoszujemy się w kościele, lecz jako odpocznienie serca głęboko ugruntowanego w Bogu. Pokój zostawiam wam.